Mhm. Lecimy dalej. Szanowni Państwo, kolejne pytania. Domaga się Pan przywrócenia Konstytucji Kwietniowej z 1935 roku, a jednocześnie nazywa Pan Józefa Piłsudskiego Żydem. Czy wie Pan, że ta konstytucja została wprowadzona z woli właśnie Piłsudskiego oraz jego towarzyszy sanacyjnych?
Przepraszam, a kiedy zmarł Józef Piłsudski?
W 1935.
Konstytucja była z polecenia Piłsudskiego? Nie, proszę Państwa. Proszę zajrzeć dokładnie do historii.
Miesiąc po Konstytucji.
Proszę?
Miesiąc po Konstytucji w 1935 roku.
Zmarł wcześniej Piłsudski. Konstytucja była później wprowadzona dopiero. Bo 21 roku to był Piłsudski.
Nie, nie, nie. Znaczy, nie, już po uchwale zmarł Piłsudski.
Józef Piłsudski zmarł, o ile ja dobrze pamiętam.
W 1935 roku.
Proszę?
W 1935.
Pamiętam to nie 35, a 33 lub na początku czwartego, bo mam zdjęcie nawet mojego krewnego Maurycego Potockiego na moście Poniatowskiego z Piłsudskim, z Wieniawą i z prezydentem Warszawy. Mam to, mogłem wziąć to.
To nie był maj 1935 roku?
Nie, wcześniej, bo była inna konstytucja 35 roku uchyliła tamtą konstytucję.
To się... Dobrze, bo ja tam już uczyłem historii, ale mogę się mylić.
Ale tak jest tam napisane, panie redaktorze, tak.
Z tego co pamiętam, to jest maj 1935 roku. Lecimy dalej.
Nie maj, tylko kwiecień, bo w kwietniu powstała konstytucja 35 roku, jeszcze była wielka przepychanka odnośnie tej konstytucji.
A Piłsudski zmarł w maju.
Mi się wydaje, że w 1934 roku zmarł, ale to zostawmy w spokoju, leży na Wawelu, także tam dużo leży różnych rzeczy.
Okej. Lecimy dalej.
Tajemnic.
Twierdzi pan,